Justyna nawet jest.
No tak, bo grałem z moją.
Mamy tu stałych bywalców.
Chyba zmienię tę postać na inną.
Wydaje mi się, że znacie już zasady. Wybierzcie swoje profile.
Mówisz, że to przez postać przegrywasz?
No zmienię dla odmiany trochę.
Zwarci i gotowi?
A.
No to do boju!
No teraz taki pod krawacikiem. A nie, wtedy też krawat chyba miałeś, nie?
No. Nie, wtedy miał taką czarną kurtkę długą.
A, no tak. Teraz pod krawacikiem, bardziej elegancko.
O.
Można to pominąć te, te?
Nie.
Nie.
Witam, witam i o waszą wiedzę pytam. Sprawdźmy, kto jest dzisiaj w formie, a kto urąga normie.
Ale sprawdzaliśmy, ile jest pytań.
To taka moja mała improwizacja.
To jest pięć tysięcy pytań w czterdziestu jeden kategoriach.
A teraz proszę o powitalne brawa dla naszych uczestników.
A nie pięćdziesiąt tysięcy?
Dla nich to coś nowego.
Albo pięćdziesiąt? Nie, chyba. Nie wiem, nie pięć.
Myślę, że dro... A myślę, że dron zwinął, żeby nie więcej w sumie.
To są nie.
Benedykt! O, kogo tu mamy? Od razu widać determinację na twarzy. Marcin! Ma już sporo przegranych. Pytanie, czy to pech, czy brak wiedzy?
<laughs>
Zamknij dupę, kurwo.
Mózgu! Wyglądasz wspaniale. Masz
Coś
On tylko to powiedział,
uśmiech na
pisze na Discordzie, ale nie
że, że
twarzy, a to mi
chcę
mam,
się ze
sprawdzać.
nie, mam dużo przegranych, to powiedział, że to to pech, pech czy brak wiedzy?
zwycięstwem kojarzy. Adrian! Oho, ten wzrok mówi wszystko.
Kurwa, kondonie.
Na miejscu pozostałych już bym się zbierał do domu.
No, on ogólnie ma ślepy jak kret.
Jaki ślepy? Przecież mam okulary przeciwsłoneczne.
A, no właśnie, bo ślep.
Czas rozkręcić tę karuzelę wiedzy.
No przeciwsłoneczne.
Startujemy!
Ślepaku.
Zaczynamy na luzie.
Ta, to ty ślepak.
Dobra, nie, dobra.
Też czujecie ten chill? Za dobre
Ja muszę Beneka
O, na luzie.
odpowiedzi otrzymujecie punkty, za złe zgarniacie figę z makiem.
rozjebać. Ja rozjebię go, będę go tak napierdalał, że oj.
Prościzna.
Ale to jest piękne, nie? Oni zawsze przeciwko sobie są <laughs> i my zostajemy sami.
Benedykt! Jak tak patrzę na twoich przeciwników, to sprawdźmy, jacy z was fani
O
O, tak.
sportu.
Boże.
O kurwa, nie lubię sportu.
Sztukę trzeba było.
Dobra.
Ile czasu mają
Kurde, nie.
Ile czasu mają zawodnicy N B A na...
zawodnicy N B A na rozegranie akcji?
O Jezu.
Nie wiem. <laughs> Ja nie, nie.
Ciula, nie wiem. Ja zgaduję, nie?
Łatwo.
Ja też.
Łatwo.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Wszyscy się mylicie.
Ja pier...
Nikt nie wiedział.
Z jakim sportem kojarzona jest Anita Włodarczyk?
Anita Włodarczyk.
Ty kurde, wydaje mi się, że wiem, ale nie wiem.
Wzięcie kulą chyba. Anita Włodarczyk, wzięcie kulą.
<laughs> Rzut młotem chyba.
Ty, ja nie wiem, nie?
Dobrze.
Czas
No i dzięki, kochanie.
Nie wiem.
sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Ja się totalnie nie znam na sporcie, nie?
Dobry podział
A.
<laughs>
punktów. Na to właśnie liczyłem.
O! Zgadłem.
Kurde, myszko!
Zgadliśmy, Mat.
Proszę, miałeś powiedzieć mi.
Z jaką dyscypliną sportową kojarzony jest Rafael
Ej. Rafael
Jezus Maria.
Nadal?
Nadal.
Nie wiem.
Też nie wiem.
<laughs> Daję y, tenis. <laughs> Bo co?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji.
Ja nie znam myszko, no!
O
Badminton!
Tenis!
Połowa z was ma rację, co niestety oznacza też, że druga połowa się myli.
kurde, no. Żeby penis wygrał.
Koła w jakim kolorze nie ma na fladze olimpijskiej?
Brązowy.
Czy tylko ja jestem debil? Ja nie wiem, czy ci ufać, to jest najgorsze, nie?
Poznajmy poprawną odpowiedź. Widzę, że połowa z was pamięta, po co tu
Mogłem mu zaufać.
Co jest?
przyszła.
Ja przez przypadek podpowiedziałem, bo myślałem, że już wszyscy powiedzieli,
Kurde.
Ile kroków może zrobić
kurwa.
Aha.
koszykarz z piłką w ręce?
No to jest łatwe akurat. Trzy.
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście.
No kurwa.
Nie.
A, rozumiem.
Eh. Dwa?
Na chwilę coś was zamroczyło.
No tak, dwa, bo trzeci to już musi być skok i ten.
No tak, właśnie, no bo jest raz, lewa,
No kurwa.
W jakiej dyscyplinie sportowej zobaczymy drużynę Vive Kielce?
prawa, lewa. Alboż nie.
Ja pierdyle.
O kurwa. Daję siatkówkę.
Kurwa.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Albo ręczną. Może ręczna być.
Kurwa.
Cóż za niesamowity podział.
Jest w końcu jakieś punkty.
Nice, Dorian.
Pierdolę to.
A zgadywałem, nie? Ja też chciałem na początku
Runda zakończona. Powiem wam, że urządziliście nam niezły kabaret.
Chuje.
siatkówkę dać.
Tylu błędnych odpowiedzi dawno nie widziałem.
Ale jak słyszałem, że mat daje, to dałem swoją drugą.
Przed nami kolejna runda.
Łatwe te pytania coś były, nie?
Nadeszła pora na konkurencję Zgłoś się.
No, straszne były te pytania.
Zgłaszacie się i odpowiadacie. Strzelicie gafę i tracicie punkty. Aby się zgłosić, korzystacie z triggera. Lecimy z tym.
Dobra, szykuj no.
Adrian! Która kategoria pozwoli ci błysnąć wiedzą?
No nie.
Ach, wreszcie coś z mojego podwórka.
O nie.
To
Sława, błysk fleszy.
Hm.
Zobaczmy, czy czujecie te klimaty.
A przecież nie historia.
O nie.
Który z wymienionych aktorów zagrał główną rolę w filmie Wojna Światów?
Marcin!
Tom Cruise.
No.
Łatwo. Oh yeah.
I to była prawidłowa odpowiedź!
O, pięćset punktów.
Punkty wędrują na twoje konto.
No, teraz już są lepsze punkty.
Ładnie. Marcina.
Kim jest aktor wcielający się w postać Briana O'Connora w serii Szybcy i Wściekli?
Marcin!
No, ale!
<laughs>
Nie ma takich!
Oh yeah.
Świetnie!
Kurwa!
Wiedza czy strzał?
Trigger mi nie działa. Nie ma takich,
Kto
Działa, tylko to,
ej.
zagrał serialową Milagros w serialu
to jest jakoś...
O Jezu.
Zbuntowany Anioł?
Mózgu!
Wołaj Wanie, Mat.
No ale no!
Wołaj Wanie.
Natalia Oreiro.
Ja nie,
Wanie
Natalia Oreiro.
nie znam, ja to strzelam, nie?
wołaj, ona wie.
Miłe.
Aj, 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 w twoich oczach widzę brak wiedzy.
Wanie mogłeś wołać, ona by wiedziała. Przecież ona oglądała Zbuntowanego Anioła.
A to się traci też.
Kto jest wielkim fanem Fiata sto dwadzieścia sześć P?
Tak. O Jezu.
Kurwa, dawaj to.
Marcin!
No ale no!
O kurwa.
A to ja to wiem, ja to akurat wiem. Tak, Tom Hanks, dobrze, żeś.
Dajesz radę!
Nie, żartowałem, zrekuperowałem. Nara, Benedykt.
Kto inscenizował postać Eleven w serii Stranger Things?
Kurwa, dawaj to.
Marcin!
No ja też nie wiem, jak to działa, że mi...
Ej!
Zar- wiecie jak to działa? Trzeba jak najszybciej, jak naciskasz wcześniej, jak się skończy czytać pytanie.
No to jest proste. O.
Jak skończysz czytać pytanie, to wtedy trzeba szybko nacisnąć.
I to była prawidłowa odpowiedź!
I to.
No ale przecież
Punkty
Ale ładnie.
kurwa, no naciskam.
wędrują na twoje konto.
No ale widocznie jest wolniej niż Marcino.
No.
Runda się zakończyła.
Szybsze palce, bo wiesz, palcóweczkę trzeba porobić.
Ja bawię się całkiem dobrze. Patrząc na uczestników, mam wrażenie, że oni też.
Pieprzaj ty, gadu. Głupi trigger.
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej.
Hmm, hmm, hmm.
Oczyszczająca konkurencja. Czas na odkurzacz.
Niech
O, kradzież.
Odkurzacz zwany pożeraczem punktów.
Powiem to, że to wybieramy komu daję remontu.
Odpowiadajcie dobrze, a ten trafi w ręce kogoś innego. Możecie nawet wybrać w czyje. Marcin! Jak tak patrzę...
Mm. O tak.
Dobry wybór! Aż przypomniał mi się dzień, w którym dostałem pierwszą
O, nie było jeszcze.
Gry.
konsolę.
No nie, bo wczoraj chcieliśmy, a no. Wtedy ktoś się rozłączył.
Ile można znaleźć białych kwadratów na szachownicy?
O. O kurwa.
Ale proste.
No ja je.
trzydzieści dwa, nie wierzę w to.
No.
Creeper to postać z gry.
No to łatwe.
To bardzo łatwe.
Ja pierdolę.
Ale to było łatwe.
Już myślałem, że nie zgadnie.
Wybierz zawodnika, którego obdarujesz.
Komu, komu odkurzacz?
Masz.
Ty kurwo jebana.
Wiadomo, że Marcinowi było najwięcej.
Jakiego koloru nie ma na kole ruletki?
Masz najwięcej, no to...
Kurwa nie, nie to kliknąłem.
O Boże.
Jak nazywa się wydawca serii gier Assassin's Creed?
O matko, jakie łatwe.
No.
Świetnie! Wiedza czy strzał? Czyją pulę punktów?
I zyskał więcej niż stracił, nie?
Ara.
Jak nazywa się polskie studio, które wydało serię
No to trochę nie pod, poodpowiadamy sobie, nie?
Tak.
gier Wiedźmin?
Techland.
Dajesz radę!
No.
<laughs>
Wybierz zawodnika, którego...
Serio? Masz.
<laughs> Kurde.
Kurwa jebana.
W jakiej grze zadebiutowała postać Mario, wąsatego hydraulika?
No, a, no tak.
<laughs>
W Donkey Kongu.
Jak pierwotnie nazywał się Minecraft według pomysłu Notcha?
Kurwa jebana ma.
Kawę gamę.
No.
Za jaką platformę do gier odpowiedzialna jest firma Valve?
Ja pierdolę.
No e, to
Epic Games Store.
Świetnie!
<laughs>
proste rzecz.
Wiedza czy strzał?
O! Jaki przypadek.
No i się skończyło, no nie.
Ależ się tutaj emocje zrobiły, aż mi się skarpetki przepociły.
Jest. <laughs>
Spójrzmy zatem na listę wyników.
Aż mogłem pada odłożyć.
Powiem tak, razem pukacie w dno. Benedykt! Drugie miejsce jest twoje. Marcin! To jest to! Popatrz na przeciwników, są wściekli, że idzie ci tak dobrze.
Dzięki.
Są wściekli, że idzie ci tak dobrze.
No.
A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy.
No kurwa Epika, bo dziękuję Epikowi.
Moja wina, no. Ty,
Bo Epic na mnie
Wysokie
chorysto.
wziąć.
stawki! Odrobina hazardu chyba jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
A, teraz to.
A.
Obstawiajcie swoje punkty.
Jakie stawki, on się ostatni.
Jeśli macie sporą wiedzę, pomnożycie swój wynik.
Kategoria. Ciekawe jaka będzie.
No właśnie.
Jeżeli nie, stracicie to, co postawiliście.
Mózgu! W której kategorii czujesz się najmocniej? Wybieraj! O, mamy tutaj nerda.
No nie.
Kurwa mać.
Pośmiejmy się z niego, mimo że zarabia więcej niż my wszyscy razem
Będzie ciężko.
<laughs> Musiałem wziąć taką bardziej
wzięci.
Specjalnie to zrobił.
pod siebie, no.
Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
Trudno, ryzykuję i tak mam tak mało, że
Jak się nazywa bezpieczny protokół przeglądania stron internetowych?
mogłem postawić więcej kuźwa.
No, ja postawiłem dobrze.
Jesteście podejrzanie jednomyślni. Zaraz przekonamy się, czy to dobrze. Ostatecznie, definitywnie, zdecydowanie dobrze!
Ja dałem pięćset.
Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
A co jak postawię więcej niż mam?
To nie, no to możesz postawić więcej.
Motorola to przedsiębiorstwo.
Łatwo.
O kurde, ty, ja nie wiem.
O kurde, no.
Łatwe.
Amerykańskie chyba.
Amerykańskie na sto procent.
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Benedykt!
No, mówiłem.
Twoje punkty przepadły w mrocznej głębi.
Niepotrzebnie podpowiedziałem Adrianowi.
No. <chuckles>
Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
Wiesz, i tak cię raczej nie dogonię, ale...
O kurwa, Benek pięćset postawił.
Co nie jest językiem programowania?
O matko. Ale łatwo.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
O kurwa.
Marcin! Jak wygrywać, to
<laughs>
Łatwo.
No.
miliony, ale chyba nie tym razem.
Przecież Pascal to jest...
Łatwe. <laughs>
Jest taki język, no.
Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
No. Ja za pięćset zawsze gram. <laughs>
Jaki odpowiednik pakietu Microsoft Office stworzyła firma Google?
E, to też proste. Przynajmniej wydaje mi się, że proste, bo teraz zacząłem się...
No kurwa. Nie zdążyłem. Docs.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od
Nie, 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 nie.
Albo Open Office.
marnych imitacji.
Albo Open, albo Libre, właśnie nie pamiętam, które.
Eee, pozwólcie, że
Nie, mówiłem, że Docs.
O kurde.
pozostawię to bez komentarza.
Kurwa, tylko nie zdążyłem nacisnąć, bym był jedyny, co bym powiedział.
No, to byś był jedyny.
Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
Wiedziałem to, bo przemyślałem, ja to, co ty myślisz, Libre, ten co
O to nie, to ja bym nie
Jaką
wiedziałem, że to...
wiedział.
literką oznaczona jest opcja pogrubiania tekstu w programie Microsoft Word?
Widzę jednogłośne
Proste.
No to akurat tak.
odpowiedzi. Ciekawe tylko, czy są poprawne. Zobaczmy!
A nagle się okazuje, że U, nie?
Tym razem nikt się nie pomylił. Co za wiedza!
Nie uje tylko jak, jak są te kreseczka pod spodem.
A, no, U to jest pochyłe, nie?
Koniec rundy! Ogień, emocje i wybuchy! To właśnie Brain Show!
No, ja wiedziałem na wszystkie pytania odpowiedź, ty.
Tylko, że raz nie, tylko raz nie zdążyłem, bo za długo prze...
To nie fair.
Przed nami kolejna runda.
analizowanie mi zajęło.
Teraz konkurencja pół na pół.
O nie.
Zmieniamy zasady. Do każdego pytania ujrzycie tylko dwie odpowiedzi. Ale uwaga, jedna zła odpowiedź i runda się dla was kończy.
No tego nie lubię. No właśnie.
Ale tu można grać długo, jakby cały czas się poprawnie odpowiadać.
Jak nazywa się fobia, która przejawia się trudnością oddania moczu w obecności innych?
O Jezu.
Kurwa, przecież kliknąłem do chuja.
<laughs>
<laughs>
Brak odpowiedzi to najgorsza odpowiedź w tej rundzie.
To jak ty, kurwa Mariusz.
A tu jest najgorsze, że tu nie ma kategorii, nie?
No.
W którym roku przyszedł na świat Keanu Reeves, popularny aktor?
O kurwa. Szybko piszę myszko. Wikipedii.
Nie wiem, ja ryzykuję na to, żeby nie być tak jak Epic.
Nie.
O!
Benedykt! A mówili,
No bo
Co?
nie podążaj za tłumem.
obstawiałem, bo siedemdziesiąt cztery to już sześćdziesiąt. Nie, to niemożliwe.
Nie mieli racji. Następnym razem podążaj.
Kurwa. Mać.
Jaki kraj jest najbardziej narażonym na trzęsienia ziemi na świecie?
Łatwe, łatwe.
Nie, Zorion.
A, a.
No ja jeb, jaki tłumok.
<laughs>
Marcin! Piękne zwycięstwo!
Ja przynajmniej wyrównałem z matem.
Moi drodzy przyjaciele, nie tak prędko.
<clears throat>
Jeszcze jedna rundka.
Jeszcze jedna rundka.
Jak nazywa się pierwsza gra F P S w historii?
Ja pierdolę.
O.
No chyba was pogięło, panowie. <laughs> Wszyscy tam poszli, to wygrałem.
No.
<laughs>
Kurwa.
No ja.
Naprawdę? Przecież Wolfenstein był przed Doomem i to jeszcze robiła ta sama firma.
Nie, nie mogłem.
Mózgu!
A.
I D Software.
Jestem pełen podziwu.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok.
Szczęście ci dopisało.
Jaki dog.
Ja nie wiem jak to...
Jaki dog.
Co?
Już po rundzie.
Dog.
Jak widać, humory dopisują naszym zawodnikom.
Bo, bo mi się pocą uszy w tych słuchawkach.
Zobaczmy, jak będzie po kolejnej.
O!
Chujko mały ty.
Dało nam jeszcze jedną rundę? Nie.
Nie, nie.
To, na co czekaliśmy! Wielki finał!
No, wiesz jak wygodnie jest? Teraz w tym, z tym papierem?
O Boże.
Ekran za wami symbolizuje życie, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych punktów.
Oj, Zorion, jak masz mało.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić przeciwnika, za złą sami oberwiecie. Czas wyłonić zwycięzcę.
Najwolniejszy chód konia nazywany jest.
Marcin!
Kurwa nie!
Źle? No to strzelam!
Stępem.
No tu jeszcze nie tak źle, nie?
Minąłem.
Wskaźnik B M I służy do sprawdzenia.
Nie wiecie?
O nie, nie. Brak wiedzy musi zaboleć.
Masy ciała B M I. Ja czekałem.
Tam, nie byłem.
Który z zawodów dotyczących drukarstwa nie odszedł w przeszłość?
Ja byłem druk... Ja wychodziłem do druka... jako drukarz.
Mózgu! Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
Epic, wypierdalaj. A to mózgo!
Mm,
Strzelaj sobie Adriana, on już wygrał dwa razy.
Jeszcze nie wszystko stracone.
<laughs>
Ty też.
Pytanie ratunkowe prosimy!
No wiem. <laughs> Tylko siebie nie będę strzelał przecież.
A czemu?
<laughs>
Organizacja, która walczyła o niepodległość kraju Basków to.
Benedykt!
O, Benedykt.
O Boże.
Dobrze!
Eta. No też, też wiedziałem już, jak zobaczyłem.
Zyskujesz dodatkową energię.
Się bany.
Zyskał energię.
Urządzenie umożliwiające widzenie w półmroku to.
Nie zdążyłem.
Pierdolę jakiś chuje.
Adrian! Tak! Dobra odpowiedź!
I teraz Adrian będzie się mścił pewnie.
Strzel sobie jednego w nagrodę.
<laughs> Teraz już mogę, nie tak jak przedtem.
Zemsta, ta?
<chuckles> Że mogłem tylko w Epika strzelać.
Czas wrzucić wyższy bieg. Moc broni rośnie!
Który z podanych wyrazów nie jest nazwą ery?
A, jestem pierwszy.
Kurde, za późno.
<laughs>
Mózgu!
Za późno czytam, nie?
Świetnie!
<chuckles>
No to cześć, cześć Zorion.
Wybierz ofiarę!
<laughs> Żegnamy pana Zoriona.
No, na razie. To odkładam pada.
Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie odpowiadanie na pytania.
O. Wyeliminował, zwycięzcą.
Nie no, chciałem dać szansę, wiesz, Epikowi z Marcino, bo oni się tłuką ze sobą, to by łatwo było to wyko...
No, no. I tak ich pewnie dobijesz, ale
Jakie zwierzę może przeżyć bez głowy nawet kilka tygodni?
A, na szczęście za późno.
No.
Benedykt! Tak! Dobra odpowiedź! Strzel sobie jednego w nagrodę.
A czemu we mnie?
Mózgu!
O ty!
Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
O ty, to ty... <laughs>
Nie.
No widzisz, nie warto było.
Cholernie mądrobiliśmy.
<chuckles>
Teraz pytanie ratunkowe. Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Krupier pracuje w.
No to jest bardzo łatwe.
Mózgu!
No.
Nie mogę nie kliknąć, no.
Świetnie! Dodatkowa energia trafia na twoje konto!
O kurwa.
Ale tu jeszcze nie aż tak dużo, nie?
No dwadzieścia...
Jakie elementy uwzględnia się przy dokonywaniu analizy S W O T?
Ech, za późno.
Benedykt!
No to pamat.
Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć.
<laughs> Papa Mateu!
No, no to już będzie chamskie. To ja wam pomogłem.
Nie no.
Mogłem.
Zabiłem Adriana.
Żeby jeszcze teraz ich zastrzelić, nie? To będzie...
Podkręcamy tempo. Obrażenia od strzału rosną jeszcze bardziej.
O kurde.
Jaki kraj świata posiada najliczniejszą armię?
No.
Pierdolę.
Benedykt!
<laughs> On was wybije teraz.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
Czy będzie się mścił na Marcina, czy, <laughs> czy, czy mnie? Kogo? No nie.
Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami! Albo jednak nie zasłużył.
No nie. Jaki Benedykt. Po prostu cham.
Kto był pilotem Boeinga siedemset sześćdziesiąt siedem podczas słynnego lądowania bez podwozia na warszawskim Okęciu?
Jezu, co za pytanie.
No. A to jest łatwe pytanie, bo to było sła sławne. Wrona Tadeusz, no tak. Dobrze, Debenek.
No to Epic wygrał.
Benedykt!
No proszę, nie rób, ale weź siebie strzel, proszę.
Świetnie! Wybierz ofiarę!
<laughs> Weź siebie.
Marcin!
Kurwo jebana.
Było miło. Udanej kąpieli.
<laughs>
Bye bye, wygrałem!
Dobra, kurwa, nie gram. Obrażam się, kurwa, obrażam się, pierdolę.
Wiedza, szczęście i niewiarygodny duch
Kurde, jak Benek odpowiadał w tym finale, ty.
No.
walki. To przeczytacie w nagłówkach jutrzejszych gazet. Zaraz obok nazwiska naszego
W końcu piąta wygrana, kurde, nice.
Bo jebany przetrwaniu, kurwa, cheater pierdolony.
zwycięzcy!
No to co, rewanż, nie?
Tam jest cheater, no. Ej.
Wiadomo, że rewanż.
No.